Zium, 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 zium! Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taki mały challenge. Gorzej jak na pierwszej, ale nie, nie będę mieć już sklepu. <grywka> to będzie śmieszne, ale zarazem... Śmieszne. Eee. Widocznie craftplay mi nie pozwala. Halo, craftplay ogarni się. Aha, nie chciał robić TNT jumpa. Niektórzy w ogóle... Dobra. Poleciał! Jak poleciał na kilometr Nie, dobra, ten, ten server jest super. To nie jest Coxcraft, Crock, to jest... To jest craft play. Na, na coxcraftcie to się zauważa, że ten patyk w ogóle go nie odrzucił. Zielony, zielony, Ale co robi zielony? W Ty... czym on ci przeszkadza? Mm -hmm. O, hopie. O chopie, ten patik jest dobry. Gurde nie mam wody. Nie mogę sobie jej też kupić. Chyba, że... Ale kto tu wymyślił, że to jest tak wysoko MODO! Poszedłem na diaksę, ale... Coxcraft 2 Co ja zrobił? Ej, mogę sobie kupić wodę Mogę, dzięki nie no, nie potrzebuję wody, bo... Wiecie, jest gorąco. Ja mam jeszcze zamknięte okno, a ja nie, nie odpalam, bo jest brudny. I też by były szumy na, na nagraniu. W sumie i tak są. Chyba. Chyba, że o czymś nie wiem. Zielony gdzie ty! Gdzieś! Nic nowego! No, ja jestem u czerwonego jakby... Rozumiesz... No bywa. 2 FPS. Tak. Ty, na za dużo nie pozwalasz? Nie, on jest... Jeszcze raz gram. Oni nie mogą ogarniać tego co się tutaj dzieje. Będzie dziać. Dobra, gościu robi GMT jumpa. A go zaskoczę. Co? Ty! Jak on nie... Czemu ja go nie mogłem dotknąć? Ci, co grają na blazing paku i nie da się ich walnąć. W sumie nic nowego. Poleciał. Patrz! Zabiję go z patyka! Nawet go, go nie knaknąłem! Piękne! Ej, mogę sobie kupić refa, co nie? Dobra, kupię sobie refa. Z gościem jest... A! Ej, bo ja nie mogę... Miecza użyć. Dobra, modo w tym momencie. Wiesz co? Idź stąd, S. Ej, może wam w sumie wy, wy, wy te tamte dwie ale... Ej Tą na pewno, to nie jest gra dla mnie no, Naprawdę no ja się buduję z Pitrid'em i nagle staję i... <ścoughs> nie wiem co robię. Ciężko jest mi się budować, gdy stanę po prostu. Chwila! What? Ale tu był biały! Dobra, jakby... Nie wnikam, buduję się do niebieskiego. Nie wnikam i buduję się do niebieskiego, tak to jest plan na wiecie. A! Montu! Nie mi! Dobra. Uu. Zabiłem kogoś! Wyeliminowałem jakąś drużynę. Knockback stickiem. Knockback stickiem? Knockback stickiem, chyba. Chyba tak się mówi. Knockback. Chyba, co nie? Chyba, chyba knockback. Bo tak mówił Elomordo, e e e a Elomordo zawsze ma rację. Marciello ma rację. Pamiętajcie. Ym, kogo tu jeszcze mamy? Marcelo, Marcelo, Marcelo. Dobra, Marcelo. Trzeba rozwalić Marcelo. Aha, Marcelo mnie przedził w moich działaniach. Jeśli chodzi o moje działania, ty Marcelo! Tak, spadaj! Nie! Co ja zrobiłem? Dlaczego nie użyłem wody? Czemu to mi zadało 1HP, zamiast yy, pół? Nie, ja, ser, ja serio lamię w te Bedworsy, ja nie powinienem w to grać. To nie jest gra dla mnie. TY! Ty się na za dużo nie pozwalasz? Ty, on gra jakoś... Co to jest za Marcello? Się go boję. Boję się Marcello. Naprawdę. Marcello, zostaw mnie. Marcello, zostaw mnie. Naprawdę ci wszystko, tylko nie zas... Jestby Malcielo. Ciągle nie mogę tu odbić firebola? Co jest nie tak z tym serwerem? Dobra, mordo, chodź tu. Malcielo. Dobrze, spadł. Będzie śmiesznie. Jak się okaże, że to jakiś pros i on będzie kiedyś w top 1, będę chciał z nim nagrać. Jak się okaże, że nie będzie chciał tylko zabijałem w Minecraft. Elo, kurde, więcej we To jest plan na życie. Si kupię... Oak wody Planks. Kurde, na mnie goni! Malciello nie goń mnie! Czemu ja dostałem HP? O mordo! O mordo Jak tutaj szybko lecą fiule balle Total Total megal Totalnie me megal, legalnie, naprawdę Co? On się uratował? Dobra już nie Już się nie uratował Ale ja go wkurzam teraz I naprawdę Ty on tu idzie. On tu idzie. Tak nie może być. Nie! CO XD, GG. <ścoughs> nie, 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 nie wiem. GG, naprawdę. Jakoś ci dobrze grał. Dobrze grał. Także nie wiem ile z tego wyjdzie. Ale pewnie wam bytne jakieś. No! Może zrobię tak, żeby zostało z 10 minut, żebyście nie oglądali tych pół godziny. Bo tyle mi wyszło i... Elo!